Dublawostka na dziś. W filmie animowanym Jak uratować mamę z dwa tysiące szesnastego roku trzech głównych aktorów ze świata według Kiepskich podkładało tam swój głos. I tak oto Andrzej Grabowski, czyli nasz kultowy Ferdynand Kiepski, grał tam postać króla.
Po prostu zabrać to, to do łaźni, ubrać po ludzku, nauczyć manier. No, zwyczajnie trzeba z niej zrobić damę dworu.
Dariusz Gnatowski, Arnold Boczek, grał tam postać ministra.
Tak, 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 tak. To on na pewno szpiecy. Tak, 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 do lochu, do lochu.
A z kolei Marzena Kipiel-Sztuka, dobrze nam znana wszystkim Halinka Kiepska, grała z kolei postać czarownicy.
Macie jakąś sprawę do mnie, prawda? Nie. A choroba matki? A ty, Adasiu? Nie chciałbyś, żeby tato miał dla ciebie więcej czasu? A bajowo opowiada różne bzdury.